Marzec w serialu Akacjowa 38 skończy się z przytupem. Czeka nas udawany ślub i przygotowania do prawdziwego, dowód na to, że wyrzuty sumienia mają opłakane skutki i oświadczenie o rozwodzie. Sprawdźcie, co się wydarzy w serialu Akacjowa 38. W galerii publikujemy streszczenia odcinków w serialu Akacjowa 38, który zastąpił uwielbiany w Polsce serial Zranione ptaki, sporo się dzieje. Po dramatycznych wydarzeniach związanych z Herminą wszyscy bohaterowie mają o czym myśleć. Sumienie nie da spokoju ani Ricie, ani Felip, a jedno i drugie ma co sobie wyrzucać. Ritę sumienie kąsa za dziecko Manueli, a Felip za Herminę i jej nienarodzone dziecko. Ukojenia będzie szukał w alkoholu, ale to będzie miało fatalne skutki. Nie będzie też nudy w domu Don Germana i Kajetany. Mężczyzna oświadczy żonie, że chce się rozwieść. Będziemy też świadkami przygotowań do podwójnego ślubu, symbolicznego i prawdziwego.